Ojciec Święty Jan Paweł drugi żył orędziem Bożego Miłosierdzia, będąc tutaj w Krakowie, i jak gdyby zabrał to orędzie ze sobą na Watykan. Będąc papieżem, przyczynił się do tego, że kult Bożego Miłosierdzia rozwinął się w całym świecie. Wspominał o tym Ojciec Święty Benedykt szesnasty w liście, który skierował na ręce kardynała Stanisława Dziwisza z okazji stulecia urodzin Karola Wojtyły. Zaraz na początku pontyfikatu, w listopadzie tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku, Ojciec Święty opublikował encyklikę o Bożym Miłosierdziu, Dives in Misericordia, która była głoszeniem orędzia Bożego Miłosierdzia. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku dokonał beatyfikacji siostry Faustyny Kowalskiej, apostołki Bożego Miłosierdzia. A warto zaznaczyć, że proces informacyjny w sprawie beatyfikacji siostry Faustyny został rozpoczęty w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym piątym roku i zakończony przez kardynała Karola Wojtyłę w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym roku.
Zaproszenie do tronu łaski to także zaproszenie do zdrojów życia duchowego, życia nadprzyrodzonego, życia Bożego i ludzkiego zarazem. I tu na Kalwarii bije źródło tego życia nadprzyrodzonego, życia Bożego. Przynosimy swoje radości i swoje smutki, swoje troski. Chcemy to wszystko Panu Bogu ofiarować i z tego tronu łaski czerpać do naszego życia. Taki jest duchowy wymiar Kalwarii, w którym uczestniczyli nasi przodkowie i w którym my teraz uczestniczymy, jak mówił Ojciec Święty Jan Paweł drugi, tu na tym miejscu.
Kanonizacja siostry Faustyny Kowalskiej była pierwszą kanonizacją, która odbyła się w dwutysięcznym roku. Jan Paweł drugi powiedział wtedy, że doznaje wielkiej radości, ukazując całemu Kościołowi jako dar Boży dla naszych czasów życie i świadectwo siostry Faustyny. Data trzydziestego kwietnia dwutysięcznego roku jest również datą bardzo istotną dla Kościoła powszechnego. Wtedy to bowiem zostało ustanowione Święto Miłosierdzia Bożego. W homilii kanonizacyjnej Ojciec Święty powiedział, że od tej pory druga niedziela wielkanocna będzie się nazywać Niedzielą Miłosierdzia Bożego. Kanonizacyjną homilię Jan Paweł drugi zakończył słowami pięknej modlitwy do świętej siostry Faustyny. Oto fragment tej modlitwy. Ty zaś, Faustyno, darze Boga dla naszej epoki, darze polskiej ziemi dla całego Kościoła, wyjednaj nam, abyśmy mogli pojąć głębię Bożego Miłosierdzia. Pomóż nam, abyśmy osobiście Go doświadczyli i świadczyli o Nim braciom. My dzisiaj, wpatrując się razem z Tobą w oblicze zmartwychwstałego Chrystusa, powtarzamy Twoją modlitwę ufnego zawierzenia i mówimy z niezłomną nadzieją: Jezu, ufam Tobie.
Pan Jezus, umierając na krzyżu, odkupił nas wszystkich. I jak mówi list do Hebrajczyków, przybliżmy się do tronu łaski, abyśmy otrzymali miłosierdzie. Ojciec Święty Jan Paweł drugi w jednym ze swoich przemówień jako kardynał jeszcze Wojtyła tu na Kalwarii mówił, że krzyż Chrystusa jest tronem łaski. Wszyscy mamy przyjść pod ten krzyż, tak jak Maryja stanęła pod tym krzyżem ze świętym Janem, z Marią Magdaleną, my mamy przyjść pod krzyż Chrystusa, pod ten tron łaski, abyśmy otrzymali miłosierdzie. I przychodzimy tu na Kalwarię poranieni grzechami, słabościami, niepowodzeniami, aby czerpać z tego zdroju Bożego Miłosierdzia, aby czerpać z tego tronu łaski, jakim jest Boże Miłosierdzie i krzyż Chrystusa. Dla nas, ojców Bernardynów, stróżów Kalwarii, bardzo ważny jest sakrament pokuty, jaki tutaj sprawujemy, jak którym służymy dla wiernych. Pielgrzymi, którzy przybywają na Kalwarię, widzą liczne konfesjonały na krużgankach. Oczywiście w tych konfesjonałach sakrament pokuty sprawujemy w czasie wielkich odpustów, ale przez cały dzień w bazylice zawsze jest dostępny jeden ojciec, a jeśli jest potrzeba nawet więcej, którzy służą sakramentem pokuty. To jest właśnie ten tron łaski, łaski Bożego Miłosierdzia, do którego też mamy przyjść i korzystać.